Grand PiK 2023.
Konkurs Artystycznych Form Radiowych jest jedynym w swoim rodzaju konkursem, wyjątkowym, dlatego zapraszamy na niego serdecznie co roku. Przed laty wspólnie siedliśmy u prezesa Michała Jagodzińskiego w gabinecie i naradzaliśmy się z Żanetą Walentyn i Markiem Rzepą, jak to będzie wyglądało. I wtedy prezes Michał Jagodziński powiedział: artystyczna forma radiowa. I tak się zaczęło.
A jesteście, byliście i będziecie ogromną dla mnie wartością. Chciałbym przypomnieć historycznie już swoje słowa z naszego pierwszego spotkania, kiedy witając was powiedziałem, że traktuję twórców radiowych takich jak wy jako arystokrację Polskiego Radia, która musi mieszkać w pałacach podczas swoich zajęć i bardzo się cieszę, że ta tradycja będzie kontynuowana. Także da Bóg, do zobaczenia w przyszłym roku, a może i w latach następnych, tylko się stawiajcie.
Artystyczna forma radiowa, cóż to jest, ktoś by zapytał. Proszę Państwa, artystyczna forma radiowa powstaje wtedy, kiedy mamy różne gatunki, ale łączy je sztuka. I to jest też myśl Michała Jagodzińskiego. Nagrody w konkursie na artystyczną formę radiową są wyjątkowe. Nikt nie daje więcej. 25 tysięcy złotych od marszałka województwa to Grand Prix. Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego funduje nagrodę główną w wysokości 20 tysięcy złotych. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Tu nagroda trafi do studenta lub studentki, bo trzeba dodać, że mamy również Grand Pika Akademickiego. Drodzy Państwo, są jeszcze inne nagrody, dają je prezydenci miast Torunia i Bydgoszczy i inni sponsorzy, którzy po prostu polubili nasz konkurs i uważają, że warto swoją markę zainwestować w nasz konkurs. Naszemu konkursowi towarzyszą warsztaty. Towarzyszą, no właśnie, czy to dobre słowo? Myślę, że niekoniecznie, bo warsztaty to sól naszych spotkań. Wtedy, drodzy Państwo, przesłuchujemy wszystkie zgłoszone do naszego konkursu prace i dyskutujemy od rana do nocy nad wszystkim, co jest ważne w sztuce radiowej, nad dramaturgią, nad dźwiękiem, nad historią, nad opowieścią, nad bohaterami. Mnóstwo rzeczy jest ważnych, aby powstała piękna opowieść, która Państwa wzruszy i zainteresuje i której Państwo nigdy nie zapomną. Tak więc dyskutujemy, rozmawiamy, spieramy się czasami i nikt nigdy nie ma nam tego za złe, bo przecież te warsztaty mają nas nauczyć czegoś więcej. Nawet tych bardzo doświadczonych reportażystów, którzy już potrafią bardzo, bardzo wiele. Każdy z tych warsztatów wyniesie coś dla siebie, taką mamy nadzieję. Będę miała już po raz drugi zaszczyt prowadzić te warsztaty. Tak więc proszę trzymać kciuki, jeśli ktoś będzie chciał przybyć do naszego radia, do naszego studia To zapraszamy i uczestniczyć w warsztatach, może też zadać pytanie.
Dla mnie jako reportażystki, która 3 lata jest tutaj, tworzę, realizuję reportaże, to jest dla mnie taki uniwersytet reportażu.
Staram się właśnie w reportażu docierać do takich prawdziwych historii, takich nieoczywistych historii.
Bardzo tęskniłam za tą wymianą myśli, za <laughs> tymi właśnie i dyskusjami, i uwagami, i tą pokorą, którą trzeba się wykazać, kiedy inni reportażyści krytykują, a często tak jest.
Ja może tylko refren, tak? Refren. Raz bury, turmy, mury, pragniesz swobody, to biary.
Nasz konkurs zawsze wieńczy gala, uroczysta gala, która odbywa się w różnych miejscach. W tym roku w Filharmonii Pomorskiej, tam Państwa zapraszamy. Oczywiście jak to na gali wręczamy nagrody i to jest bardzo ważna część, są przemówienia, kwiaty i przyjemne momenty, ale też momentem atrakcyjnym szalenie, widowiskowo jest zawsze występ gwiazdy. Bardzo wiele znanych osób wystąpiło już na naszej gali. Wspomnijmy chociaż zespół Raz, Dwa, Trzy, wspaniałego, niezapomnianego Zbigniewa Wodeckiego czy Jacka Wójcickiego. W tym roku wspaniałe, piękne kobiety, które wyczarują przed Państwem różne przeboje, które kochacie. Zespół Singing Birds właśnie będzie gwiazdą naszej gali. Serdecznie Państwa na tę galę zapraszamy, a wcześniej można na naszej stronie internetowej posłuchać wszystkich reportaży, które my będziemy przesłuchiwać na warsztatach i dyskutować. A Państwo mogą też być z nami w takiej oto formie. Zapraszamy.
Sing, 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 sing. Everybody start sing. La, la, now singing with a swing.
W tym roku mamy jubileusz, po raz 15 konkurs artystycznych form radiowych. Proszę Państwa, wyjątkowy moment dla nas wszystkich, reportażystów, słuchaczy i sympatyków. Będzie naprawdę cudownie, mamy taką nadzieję i w to wierzymy. Wszystkich serdecznie zapraszamy również do wysłuchania gali. Będzie to transmisja radiowa, ale nie tylko na naszej antenie. Będą też transmisje na zaprzyjaźnionych antenach rozgłośni regionalnych. Tak więc przybywajcie, zapraszamy.
Grand PiK 2023.